Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynam od kalendarza adwentowego i jest dzisiaj 19. I w 19 mamy, chyba już wiem, co mamy i już się z tego cieszę, bo to jest tak, Estée Lauder Advanced Night Repair, czyli takie to serum. Bardzo fajnie, nigdy go nie miałam, bardzo chętnie go sobie wypróbuję i mamy tutaj 7 ml.
I dzisiaj nowy dzień, niedziela, jestem już po kościele i po spacerze takim, chociaż pogoda, wiecie, jakoś tak nas za bardzo nie rozpieszcza, patrzę, czy mam mikrofon, mam. No i dzisiaj planuję zabrać się za pieczenie świątecznych ciasteczek. Jest to czynność przyjemna, <laughs> aczkolwiek troszeczkę długo trwa i zawsze wiem, że tak trzeba sobie troszeczkę zarezerwować czasu właśnie na takie pieczenie. Tym bardziej, że ja mam taką teorię, że żeby wszystkie wypieki smakowały, to one nie mogą być robione w pośpiechu i w stresie, bo my też w nie wkładamy nasze serce, także myślę, że tutaj kilka dobrych <laughs> godzin dzisiaj mi takie pieczenie też zajmie. Ja zawsze się bardzo odprężam przy takiego rodzaju robotom, a myślę też, że ostatnio troszeczkę potrzeba mi takiego odprężenia i odpoczynku, także bardzo chętnie będę piekła. Pod spodem dam Wam przepis na świąteczne ciasteczka. Ja je piekłam w zeszłym roku, wiem, że też część z Was skorzystała z tego przepisu i pisałyście, że faktycznie wyszły bardzo dobre. To są takie ciasteczka półfrancuskie, posypane na górze kokosem i cukrem. Są rzeczywiście rewelacyjne, nie są bardzo słodkie, zresztą Wy sami możecie tutaj dawkować słodycz ciastek, mieszając różnie proporcje kokosa i cukru, którym będziecie je posypywali. Także bardzo szybko się je robi, rzeczywiście jeszcze szybciej znikają. Wychodzi z porcji bardzo dużo, pokażę Wam, ile wyjdzie. Także zdecydujcie, czy zrobicie z całej porcji, czy na przykład na wypróbowanie, na przykład z połowy tylko. A drugie ciastka to będą takie klasyczne kruche, które są potem przekładane marmoladą i lukrowane na górze albo posypywane cukrem pudrem. Ale ja je dzisiaj tylko upiekę, a przełożę dopiero, myślę, w czwartek, dlatego że jak za wcześnie się je przyłożę, to one troszkę za mocno tak rozmiękają. Także to będę robiła już w środę może albo w czwartek, a dzisiaj na pewno je tylko upiekę. I jeszcze mam taki jeden plan, ale to za chwileczkę, jak już po tym pieczeniu będę z Wami, to się powiem, o co chodzi.
I tutaj pokazuję Wam przepis. Nazywają się ciastka drożdżowe od Rysi z wiórkami. To jest przepis na dużą liczbę ciastek. Zobaczycie ile możecie zrobić sobie tutaj na połówkę. I jeszcze Wam dam taki troszeczkę zmodyfikowany przepis pod spodem filmiku, dlatego że tutaj jest to słynne mąki, ile zabierze, więc wiem, że no i dla każdego to będzie jasna sprawa, także mniej więcej taką proporcję jak u mnie. Zawsze można mąki dać więcej, żeby troszeczkę tutaj jeszcze podsypać na stolnicę. I ja najczęściej robię tak, że wszystko daję na początku razem, na jakąś deskę albo na stolnicę, a potem dodaję bardzo taki zimny tłuszcz. I tutaj jest smalec i margaryna. W zeszłym roku jeszcze robiłam z masłem, ale teraz, ponieważ ograniczam tłuszcze zwierzęce, a tu już jest smalec, także faktycznie mam po raz pierwszy margarynę. Staram się bardzo zmrożone je tak utrzeć na tarce. Wtedy wydaje mi się, że to ciasto lepiej się wyrabia i tak mniej więcej ono wygląda już po wyrobieniu. Tutaj jeszcze raz je tak przerobiłam, żeby było lepsze, a potem to już po prostu bierzemy filiżankę albo kieliszek, dowolny kształt. Mamy też coś, żeby zrobić te, wyciąć dziurki. A tutaj mam białko i obok w talerzu mam wiórki kokosowe z cukrem. No i tak wyglądają te ciasteczka. A to już są wszystkie ciasteczka po upieczeniu. Rzeczywiście, słuchajcie, w kuchni pachnie niesamowicie tym takim palonym cukrem i kokosem. Fantastycznie. Ciastka się naprawdę rozpływają w ustach. Właśnie żałuję, że nie nagrałam, nie przełamałam tego ciastka, ale one są takie delikatnie listkujące się. No i po prostu dobre. Przechowuję je tak, że mam je w puszkach metalowych i każdą warstwę przekładam papierem, dlatego że one troszkę jednak mają tego tłuszczu w sobie i wtedy mam wrażenie, że on wsiąka w ten papier i ciastka są dłużej takie lekkie, nie mają zbyt dużo tłuszczu. A tu już mój drugi przepis, ale to mogą być dowolne ciastka kruche. Ja robię z połowy tej porcji, bo tego jest rzeczywiście dość dużo. Możecie oczywiście zamienić zawsze margarynę na masło. Do tej pory tak robiłam, bo tak mi bardziej smakowało. No w tej chwili będzie margaryna. I wykrajam jedne ciasteczka takie zwykłe, a drugie z dziurką. Zwykle robiłam takie po prostu kółeczka wyciśnięte szklanką, a w tym roku pobawiłam się troszeczkę serduszkami. Także też serduszka zwykłe z dziurką. Później je przełożę drzemem i będą gotowe. A to jest ta rzecz, którą mam się zająć. Słuchajcie, to jest szopka, którą mój teść zrobił dla naszych dzieci wiele lat temu. Faktycznie ta szopka była wcześniej w użyciu, później już jakoś o niej ostatnimi laty zapomnieliśmy. No i teraz wyjęliśmy ją z piwnicy. O, tutaj właśnie jest na karteczce napisany tak, 2003 rok, tak. Wykonał dziadzio Zygmunt i Zobaczcie, jak ona jest w ogóle świetnie zrobiona, całkowicie własnoręcznie przez niego. Nawet są takie różne detale, na przykład ten taki właśnie karmnik dla zwierząt. Zwierzęta są bardzo, bardzo różne, dzieciakom to się bardzo podobało. Tutaj widzę, że muszę jednak dużo rzeczy jeszcze poremontować, popróbować je do tej szopki poprzyklejać i zwierzątka, jakieś tam elementy płotu. Mam pistolet taki do klejenia na gorąco, także myślę, że pójdzie mi to bardzo szybko. Ostatni wkład jeszcze znalazłam. No i miałam rację, poszło szybko. Szopka gotowa. Możemy się już nią cieszyć.
I już wiecie, jaki plan był. <laughs> Chciałam właśnie przygotować naszą szopkę. Szopka jest z nami od 2003 roku, tak jak to było widać. Kiedyś na Mikołaja mój teść podarował ją moim dzieciom, znaczy naszym dzieciom. One jeszcze były małe, jedno chodziło do przedszkola, drugie dopiero poszło do szkoły. No i to była zawsze taka szopka, która dawała im dużo radości, one ją ozdabiały tutaj różnymi swoimi jeszcze zabawkami. Natomiast od kilku lat szopka nie jest u nas, nie była u nas na święta. Wiecie tak, dzieci dorosły, gdzieś tam kiedyś po prostu szopki zapomnieliśmy wziąć z piwnicy. Na drugi rok mówimy, dobra, musimy ją teraz przynieść, ale myślimy, a na pewno zakurzona, trzeba by ją tam remontować jeszcze, dobra, następnym razem. I tak minęło kilka lat, w tym roku mówię, nie, szopka musi być. Także chłopaki ją przyniosły. Ja tutaj bardzo szybko pouzupełniałam różne tam ubytki <laughs> i oderwane figurki przylepiłam po prostu pistoletem na gorąco. To moment tylko trwało. Kupiliśmy nowe sianko, daliśmy, także pachnie teraz w całym domu, nie piwnicą, ale siankiem. No i ona właśnie jest. I wiecie, tak właśnie przy okazji tej szopki ja zauważyłam, że ostatnio bardzo ważne dla mnie są takie stare przedmioty, coś, co było w naszej rodzinie od dłuższego czasu, przepisy, które gdzieś tam przez lata się powtarzały. Myślę, że dlatego, że bardzo brakuje mi moich rodziców, teścia też na Wigilii, właśnie szczególnie w tych okolicach świąt to jest takie no, mocno dominujące. Dlatego, że jeszcze 6 lat temu wszyscy u nas byli, zawsze robiliśmy, od kiedy pamiętam, od kiedy <laughs> jesteśmy małżeństwem, Wigilię u nas w domu. Chyba tylko raz było tak, że byliśmy u moich rodziców, kiedy urodziło się nasze drugie dziecko, także z dwojgiem małych dzieci było mi po prostu wygodniej. A tak robiliśmy zawsze Wigilię w domu, zawsze było tutaj dużo osób, no od 8 do 12 osób przy stole wigilijnym. I właśnie 6 lat temu była ostatnia Wigilia, gdzie jeszcze był mój tato. Potem odszedł od nas teść, potem moja mama i praktycznie z naszej starszyzny już tylko jest teraz teściowa. I tak Smutno się robi, rzeczywiście też tęsknimy za tymi osobami, szczególnie w takich dniach. Ja wiem, że będą potem zmieniały się czasy i prawdopodobnie będą przybywały wnuki na przykład, no jeszcze nie liczę, <laughs> ale kiedyś bardzo bym chciała mieć i ta rodzina również będzie tak się wypełniała gwarem i będzie nas coraz więcej, a nie coraz mniej. No ale na razie jest jak na razie, ja i tak się cieszę, że możemy przynajmniej w takim niewielkim gronie jeszcze, ale już nas nie ubywa i jakoś ten taki status został w tej chwili <laughs> zachowany. Także tak, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w czwartek.